Witajcie kochani. Dzisiaj zajmiemy się innym bardzo przerażającym numerem telefonu. Wiem, że ta seria bardzo przypadła Wam do gustu, dlatego dzisiaj specjalnie dla Was podzielę się tym bardzo przerażającym numerem. Dzięki niemu po raz kolejny będziecie mogli się skontaktować ze światem umarłych. Gotowi? Jak wiecie, numery, które Wam przedstawiam w filmach, to creepypasty, dlatego należy podejść do nich z pełną rezerwą. Większość z Was skarży się, że numery te nie działają, że są zmyślone. Otóż muszę Wam powiedzieć, że nie zawsze. Zdarza się, że niektórym udaje się z nimi połączyć, jednak niekrótko potem zaczynają bardzo tego żałować. Podobnie jest z numerem, o którym chcę Wam dzisiaj opowiedzieć. To numer, który rzekomo ma nas połączyć ze światem zmarłych. Już samo to, że kończy się na 666, może się wydać niepokojące. W jednym z moich poprzednich odcinków z tej serii mówiłam o numerze 666, który miał nas połączyć z samym szatanem. Ten numer jest dłuższy, ale równie strasznym może być połączenie się z nim, co z numerem 666. Osoby, które zadzwoniły pod ten numer, opisują różne doświadczenia. Niektórzy twierdzą, że kiedy pod niego zadzwonili, nic się nie działo. Inni mówili natomiast, że w zależności od swojej lokalizacji jesteś rzeczywiście w stanie uzyskać odpowiedź z tego numeru. Jednak zdecydowana większość przyznaje, że kiedy wybrali ten numer, słyszeli przeraźliwe krzyki, ogień i dziwne dźwięki. Nie dziwi mnie więc fakt, że od razu zaczęli go kojarzyć z piekłem. Wiele osób na Reddit wyznało, że odkąd udało im się skontaktować z tym numerem, nagle w swoim życiu zaczęli doświadczać serii niefortunnych zdarzeń. To dlatego wielu ludzi wierzy, że ten numer jest przeklęty i przeklnie każdego, kto tylko spróbuje pod niego zadzwonić. Ci, którzy próbowali wybrać ten numer już przy pierwszym połączeniu, od razu przełączało ich do poczty głosowej. Za drugim razem odebranie połączenia zajęło im jakieś 20 sekund, a za trzecim mogli się już do tego dodzwonić. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czego wy doświadczyliście, dzwoniąc pod ten numer. Nie znalazłam żadnych przestróg, które miałyby ostrzegać przed wykonywaniem połączenia na ten numer, dlatego nie bójcie się, jest on całkowicie bezpieczny. Zanim jednak to zrobicie, posłuchajcie poczty głosowej, którą dostała jedna z osób, która nie bała się skontaktować z tym właśnie numerem. Połączenie jest niepokojące, tajemnicze i absolutnie przerażające.
Na koniec chciałabym Was serdecznie powiadomić o założonym niedawno przeze mnie profilu na Patronite. Link znajdziecie w opisie poniżej. Jeśli zechcielibyście zostać moimi patronami, a przy tym dostawać nagrody, to zachęcam do wsparcia. Będę Wam niezmiernie wdzięczna. Więcej informacji znajdziecie na moim profilu. Gorąco zapraszam do pomocy w tworzeniu coraz to lepszego kanału, a ja się odwdzięczę. Tymczasem ja się już z Wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym strasznym odcinku.